Witam, jestem Knitek, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Rajd na Berlin, Cień Stalingradu.
According to intel, a cargo of chemicals arrived a few hours ago at the train station. Von Rieder is personally overseeing the unloading. Let's move.
No, jakiś tam transport przyszedł godzinę temu, no i mamy ruszać.
Follow me! Move!
Tylko nie wiem po co. A, żeby zabijać Niemców, dobra. Dup. No i oczywiście zawsze pierwszy strzał nikogo nie zabijam. Za duża presja jest na tym pierwszym strzale, strzale rozpoczynającym bitwę. No nie strzelaj, bo mi celownik znosi. Mówię coś do ciebie, Niemcu. O, fuck. <laughs> Chyba mi z kolby przyłożył. Dobra, dobra, już koniec tej gadki.
Follow me! Move!
Szmatki. Teraz kogoś zdejmę już, nie dam się tak łatwo. Łeb? Nie. Łeb nie, bo nie trafię. No miałeś nie... Mhm, to chyba jest tak zrobione, że ma, ma przeżyć. No, wyłazisz już z tego pociągu? Jeszcze stoisz? Chyba nie żyje. O, w mordę, ile ich tu jest. Żyje, żyje, dobra. Tutaj jeszcze będzie. Gdzieś.
Damn it, they're advancing!
O, masakra. Tutaj trzeba moją maszynę. Ty niegrzeczny. Ugh. Co tu mam? Nóż? Nóż. Tak, zmarnowałem dziesięć amunicji prawie, a nikogo nie zabiłem. Meine taktikę. Kto? Zabili mi Niemców. Trzeba przeładować. O, to są już moje ruskie.
Stop! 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 Oh, he got away. I think I'll shoot him after all. After him!
Mam amunicję. Mogę czarczować.
Follow me! Move!
Halt, you fascist son of a bitch!
Lay down!
Gdzie ja to rzuciłem? A, dobrze. Ile mam jeszcze granatów? Dwa.
Heh, nie trafiłem. Gdzie są Niemcy? Gdzie są Niemcy? Dawać Niemców. No, debilu. I wbijamy. Nie ma Niemców.
Korobov, go!
Jak się dym narzucało. O, Niemiec. Gdzie? Ha? Nie. Nie, to też odłamkowy. Chyba niepotrzebnie rzuciłem granat. Okej. No, ruskie też mają W H, więc mamy równe szanse.
He's yours,
Tylko ruskie przechodzą przez ściany, Niemcy bronię przekładają.
Germans in sight!
Jakieś wyrównanie sił jest.
Da ist er!
Jak to pięknie jest się pośmiać z błędów gry. O, w mordę, chyba zginę. <laughs> Ja nie chciałem. A dobrze, że są te automatyczne zapisy.
Korobov, go!
To będę już tutaj, no, tutaj co granat zmarnowałem. A to mam jeden granat więcej, miło. Dlaczego go nie biłeś? No teraz już W H nie będzie.
He's yours!
Niemiec. Właśnie. Właśnie.
Germans in sight!
Miałeś mnie nie zauważyć. Człowieku, ja miałem invisible. Dobra, tam się gdzieś schował. A kuku, a kuku. O, gdzie tu wejść? Tu mogę. Tam będę teraz za ladą siedzieć chyba jeszcze. Albo i nie. Jednak nie. Jest tu coś... Jest ta lada, no faktycznie. Jakaś maszyna. Chyba to karka. Nie wiem, nie, nie ogarniam tego.
Comrades, let us catch this bastard before he escapes us again!
No, przeżyłem, jest dobrze. Panowie, ja już tu idę. Zostajecie? Dobra. Jak biegnie śmiesznie. No, możecie iść, ja mam go na muszce. Tak, nie padniecie, wiem o tym.
Hehehe, ciata nie ma gdzie się schować.
Clear, Comrade Korobov!
Look, Comrade Captain, whatever we damage, they repair.
No, dawać mi tą amunicję.
It's a pity we don't have time to take care of them.
Uuu, jaka ekipa. A to moi. <laughs> Fail.
Look out! Up there!
Gdzie mam zaraz cisnąć? Co? Co? A, tam strzelają. A, da się tędy przejść? Nie. Cisnę naokoło. No, człowieku. Mmm, guziki. No, zbliżamy się coraz bardziej wielkimi krokami ku końcu gry. A tam biegną Niemcy. Barierka. Barierka. Kto go zabił? Nie, no nie mówcie. Gdzie oni są? Znowu W H? Przecież jeszcze go nie było tutaj.
There he is, entering the gate, Comrade Captain. Comrade Captain, we must catch him.
No i to jest taka trochę ruska lipa. Bo będę miał zaraz tu ciepło. Bo ja muszę chyba zejść na dół, jak się nie mylę. Tylko mój kolega mi przeszkadza w tym bardzo. Przesuń dupę! Ruska mendo, no. No prze... Dobra, trzeba go ominąć. I tak, zaraz znowu będzie przykład W H. Trzeba tak tu pocisnąć. Może bym tak zszedł po tej drabinie i nie zeskoczył. O! E, da się! I okej. Teraz tak, tu, tu, tu.
Watch out, grenade!
No i teraz trzeba spadać. No, co za cioty? Jeszcze mnie blokują. Bo coś pamiętam, że chyba... Nie, to stąd przyleciał granat. Dostał w nogę. No, dobiłem go. O, tu też jest gość. Ja to idę tak śmiało, że nikogo nie ma, tu jednak jest. Zbliżam się, słonko. You are my sunshine. Uuu. Za blisko. Nie na Mosina takie dystanse. Wow! Hehe, na! Eee... <laughs> Bijemy się wręcz.
Do. Fail.
Hier hat's einen erwischt!
Pamiętajcie, Niemcy są dobrzy na pięści. To był tego przykład. O masakra, ile się mnie cofnęło. Kij, szybko to powtórzę. Jest tego, z tego, tu. O. Jestem ciekaw, na jakim poziomie trudności gram. Pewnie łatwym, znając życie. <laughs> Piękne to było. O, Niemiec ucieka.
There he is, entering the gate, Comrade Captain. Comrade Captain, we must catch him.
A, teraz mi drogi nie zablokujecie, głupie ruskie. I ją zjeżdżamy i kolejny granat.
Watch out, grenade!
Dobra, wiejemy przed granatem. Idziemy do przodu, patrzymy, tu będą goście, trzeba ich zabić. Następny granat. Następni goście. Znowu trzeba zabić i tak w kółko, w kółko i w kółko. No ma, tam łóżka nie widzę. Masz mordę, następny granat. Gdzie, skąd? Stąd? Nie ma, tak ja się boję. Gdzie są moi kamraci? Przepraszam, no nie obrażajcie się. Dobra, dzięki. Cioty. Hm. O, tu jeszcze pamiętam, że wcześniej zabiłem kogoś. Teraz już nie. trzy, dwa, jeden. Niemiec! Gdzie reszta? Wcześniej było ich tu trzech. Nie rozumiem tej gry. Za każdym razem jest inaczej, czy co? Czy po prostu oni wcześniej kogoś zabili? Może.
Reader! Do you hear me?
Słyszysz mnie? Otwieraj, wyłaź po dobroci.
Verdammtes Kommunistenschwein!
Pieprzone komunistyczne świnie. Nie oddam, nie poddam się nigdy. A, to jest ten chyba von Ritter, który ten produkcję gazu strzelił sobie.
Comrade Captain, we found the documents. The chemicals to produce this damned gas are headed for Kotelnikovo.
Znaleźliśmy dokumenty, transport chemii do produkcji tego cholernego czegoś tam.
Good boy, very well. We know all we need.
Chyba gazu, dymu.
And as for Reeder, we've got a little present for him.
<laughs> Granat. A dostał granata. Do usłyszenia w kolejnym odcinku Zagrajmy w Rajd na Berlin, Cień Stalingradu.
Kotelnikovo, the small township where the fascists were saved from their defeat in Stalingrad, have brought